Lusiu, to jakieś płomienne kolory są?
Tak, tu jest płonie wszystko, taki jesień, zachód słońca, więc tu swój żółty płaszczyk ubrałam, wspaniały. I prezentuję te kolorki radosne i serdecznie, ojej, <laughs> aż bym dotknęła. Serdecznie dziękuję za zakup poprzedniego obrazu. On chyba jest tak, kochana, też z Ksana, albo może jest odwrotnie. Zerkniesz tam? On jest w ten sposób.
Chyba jest odwrotnie.
Jest odwrotnie, coś mi się tak właśnie chyba w tą stronę.
Ale w tom i w tom wygląda super.
Tak, bo to jest abstrakcja, może różnie wisieć, ale tu było właśnie na kilka warstw malowane i tu są akurat, yy, tu jest taki laserunek zrobiony pod spodem, właściwie pod spodem był inny obraz i później powstały jeszcze inne, inne na nim. No i końcowe dzieło się tak prezentuje. I za szesnaście dni w Xanadu serdecznie chciałam podziękować za zakup poprzedniej abstrakcji. On będzie jeszcze wylakierowany. Genialnie, dziękuję. Pięknie się wylicytowała ta abstrakcja. Ogromna radość. Ogromna radość, bo ja po prostu bardzo lubię abstrakcje i tu się wystroiłam pod kolor, pod kolor pięknej abstrakcji, a, a musimy ją już dzisiaj albo jutro rano najpóźniej spakować, więc jeszcze tak chcemy pokazać Państwu. Kinga, może bo przybliżaj troszeczkę tu detali, zobacz, bo tu jest szpachelką malowane, no nie, trochę pędzlem, no nie?
Czekaj trochę wolniej, żeby się złapało.
Tak, troszeczkę pędzel jest, więc to tło jest takie rozmazane, takie właśnie delikatne, a tu już takie kolorki konkretniejsze są nałożone i przez to się pojawia właśnie ten kontrast, jakby takie jesienne liście, jakby właśnie takie płomienne jakieś, nie wiem, uczucia, powiedzmy, zależy jakie, jaką kto będzie miał interpretację, tak będzie super. Super i bardzo, bardzo zapraszam do licytacji. Genialna cena też jest, od tysiąca złotych, a to jest duży obraz, bo jak widzieliście, trochę ciężko się trzyma. To jest chyba sto na sto dziesięć, ale trzeba sobie zobaczyć na Wandicie.
To jest taka połowa ciebie trochę.
Proszę?
Połowa ciebie to jest ten obraz.
No właśnie, tak. No dużo to ja nie urosłam, więc... Yy, o, o, jejku, ale żyje, żyje.
Żyje.
No wszystko na żywo się tu dzieje. Więc yy, zapraszam do licytacji, emocje są. Emocje są, więc może będą emocje na sali w Xanadu. No mam nadzieję, że te abstrakcje przyjmą się i e, że Państwo będziecie e,